Cześć, w tym materiale chciałbym zaprezentować Wam trening mięśni brzucha, do którego potrzebujecie tylko maty i trochę miejsca na ziemi. Także będzie to trening złożony z ośmiu ćwiczeń, które po prostu wykonujemy kolejno w obwodzie i tu polecam sobie włączyć jakąś po prostu tabatę i ustawić sobie czas pracy i czas przerwy bez od-, odliczania powtórzeń. Po prostu łatwiej wtedy przejść przez trening. Także zaczynajmy. Także pierwszym ćwiczeniem będzie hollow crunch, czyli po prostu brzuszki, jednak z taką pozycją hollow na ugiętych nogach, czyli nogi mamy uniesien-, uniesione przed sobą, ugięte pod kątem prostym i wykonujemy brzuszki, odrywając odcinek piersiowy, ale lędźwia dalej pozostają na ziemi. Jest to ruch bardzo kontrolowany, cały czas na napięciu, nie opadamy bezwiednie w dół, cały czas trzymamy to napięcie na brzuchu, nie napinamy zbytnio tutaj karku i wykonujemy takie delikatne powtórzenia. Po prostu tu się liczy dokładność oczywiście. Teraz przechodzimy do drugiego ćwiczenia. Jest to side plank, czyli deska bokiem. Czyli opieramy się na przedramieniu i wykonujemy po prostu deskę, czyli całe ciało jest oczywiście w linii prostej, głowa przedłużeniem kręgosłupa i w ten sposób właśnie utrzymujemy tą pozycję do końca wyznaczonego czasu. I to tyle w zasadzie, no nie ma tu większej filozofii, po prostu utrzymujemy proste ciało. Jeżeli nie jesteście w stanie chociaż takich dwudziestu sekund wytrzymać, no to możecie robić to po prostu na mniejszej dźwigni, czyli na ugiętych kolanach. Trzecie ćwiczenie, no to oczywiście to samo co w drugim, tylko że na drugą stronę, żeby było równomierne tutaj praca mięśni, czyli wykonujemy tyle samo czasu na prawą i na lewą stronę. I czwarte ćwiczenie, reverse crunch, czyli odwrócone brzuszki. Tu akurat zamiast unoszenia klatki piersiowej, to unosimy nogi i lekko ugięte nogi w kolanach unosimy razem z zagięciem miednicy przed siebie, tak zawijamy i odkładamy powoli w dół. Też ruch oczywiście kontrolowany, nie zależy nam tutaj na czasie, tylko na dokładności ruchu. Piąte ćwiczenie, sit-up, czyli takie bardziej trochę dynamiczne brzuszki. No i tutaj, e, oczywiście nie, nie zapieramy nóg za żaden przedmiot, tylko odkładacie je na ziemi jak wam wygodnie. Mogą być zgięte pod kątem prostym, mogą być tak jak tutaj widzicie i po prostu takim dynamicznym wyjściem w górę. E, sięgacie przed siebie, dotykając stopy lub, e, po prostu podłogi przed sobą i powoli odkładacie w dół, żeby jednak nie uszkadzać sobie przy okazji kręgosłupa, żeby to był kontrolowany ruch. Cały czas trzymacie napięty brzuch, nie ma takiego opadania, tylko Kontrolowanym ruchem wstajecie w górę, napinając brzuch i powoli opadacie w dół. Szóste ćwiczenie, no to Russian Twist, czyli nogi uniesione przed sobą, ugięte pod kątem prostym i wykonujemy skręty tułowia. Tutaj bardzo dobrze pracują mięśnie skośne brzucha. Pamiętajcie, by obracać się całym tułowiem, a nie tylko ręce na boki, tylko wykonujecie faktycznie takie rotacje w kręgosłupie na prawo i na lewo. Również nie, nie zależy nam tutaj na prędkości za wszelką cenę, tylko dokładności. Siódme ćwiczenie, Mountain Climber, czyli taka no, wspinaczka pozioma. Opieramy się na prostych rękach, pozycja startowa jak do planka, tylko że właśnie na wyprostowanych rękach w łokciach i napięty brzuch, spięte łopatki, nogi ugięte, podwijamy pod klatkę piersiową najwyżej jak jesteśmy w stanie, sięgamy kolanami i opuszczamy nogę i następnie kolejna idzie do góry i tak na zmianę. A ostatnie ćwiczenie ósme, no to klasyczny plank, czyli po prostu deska i tutaj już dowolna forma, najbardziej popularna oczywiście na przedramionach, jednak możecie wykonywać, jeżeli jest, jesteście na wyższym stopniu zaawansowania, no to taką wersję na po prostu rękach ustawionych trochę dalej, przez co zwiększacie właśnie to obciążenie, no i no zdecydowanie ta wersja jest dużo trudniejsza niż podstawowy plank. Tak się prezentuje ten dosyć prosty trening złożony z ośmiu ćwiczeń. No niby prosty, a angażuje no, wszystkie mięśnie brzucha, zarówno prosty, skośny, poprzeczny, no po prostu cały core zaangażowany. No więc polecam tylko ustawić sobie na przykład tabatę na dwadzieścia sekund czasu pracy i dziesięć odpoczynku, czy jak jesteście na wyższym stopniu zaawansowania, no to więcej tej pracy. No i to jest na przykład taki jeden właśnie obwód, załóżmy ustawcie sobie jeszcze przerwę pomiędzy obwodami i tak powtarzajcie, albo konkretną ilość powtórzeń na każde ćwiczenie, to już jak wolicie, byle ćwiczyć. Cześć!